Jest wśród nas pani Maria Kowalczyk, reprezentująca tak bardzo dzisiaj, że tak powiem, szlachetne rodzinne gniazdo. A tu pani Krystyna Kowalczyk to jest wokal. Kobylańska, no właśnie. Barbara Daniluk, też wokal. Też wokal, no. Jerzy Bodio, gitara basowa. O, odezwał się. Stanisław Wituch, czyli tradycyjny bęben. O. I proszę Państwa, my byśmy tutaj dzisiaj do Was nie przyjechali. Nas by tu zabrakło, gdyby nie Małgosia Wójcik, która tak dobrze prowadziła samochód, że myśmy tak bezpiecznie i mądrze przyjechali tu na Wilanowską dwieście cztery. Oddaję głos pani Krysi Kobylańskiej, która dalszy program poprowadzi.
Czemu nie? Jestem brzydki? To nie, to nie o to chodzi.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy podrześć mowy. Polski my naród, polski ród, królewski szyb piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.